Na treningu odmierzano za pomocą aplikacji komputerowej piętnastominutowe cykle ćwiczeń, które następowały bezpośrednio jeden po drugim. Ola zaczęła ćwiczyć, gdy pierwszy cykl trwał już dwie minuty, a skończyła, gdy do końca trzeciego cyklu zostało jeszcze siedem minut. Ile łącznie minut Ola ćwiczyła na zajęciach? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Może przedstawię to graficznie. Każdy taki prostokącik niech nam symbolizuje piętnaście minut każdego cyklu. Zapiszmy tutaj. Tutaj był pierwszy cykl, drugi, trzeci, ale Ola nie ćwiczyła od samego początku. Zaczęła, kiedy cykl trwał już dwie minuty, więc tutaj były dwie minuty, a ona przyszła na pozostałe trzynaście minut. Ćwiczyła cały drugi cykl, czyli całe piętnaście minut. No i w trzecim cyklu, kiedy do końca cyklu zostało jej jeszcze siedem minut, czyli tutaj na końcu zaznaczmy sobie siedem, no to od początku cyklu do rozpoczęcia się tych siedmiu minut, ile jej zostało? Od piętnastu odjąć siedem mamy osiem minut. No i teraz jeżeli te minuty tutaj sobie dodamy, otrzymujemy łącznie trzydzieści sześć minut. Tyle ćwiczyła Ola. Zaznaczamy odpowiedź A.